W osłabieniu.
Dyskusje na temat sytuacji tego zawodnika rozpalały ostatnio internet do czerwoności. Dzisiaj zagra przeciwko swojemu staremu klubowi. No ciekawe, jak przywitają go kibice dawnej.
Popatrzmy, bo ta akcja nabrała tempa.
Gratulacje za tę interwencję! Doskonałe umiejętności bramkarskie.
Spotkanie oko w oko z kimś pędzącym z piłką jest zawsze niebezpieczne, ale tym razem pewność i konsekwencja górą.
Najpierw gra została puszczona, ale teraz sędzia wraca do tego faulu i pokazuje, no nie napocił się jakoś szczególnie przy tej interwencji bramkarz.
No tak, bądźmy szczerzy, ten strzał pozostawiał wiele do życzenia.
Mamy strzał! Gol! Piłka w siatce! Trzy bramki przewagi. Ten mecz jest chyba rozstrzygnięty.
Raz jeszcze przyjrzyjmy się, Tomku, tej bramce. Nie zazdroszczę golkiperowi w tej sytuacji, bo uderzenie było naprawdę soczyste. Tego się nie da wytrenować, z tym trzeba się urodzić.
W tej chwili wynik brzmi 3-0.
Rafael Leao.
Co teraz? Sędzia przerywa grę, bo zawodnik nie wstaje z murawy. Niestety chyba mamy tutaj jakiś poważniejszy uraz. Po tej kontuzji gra zostaje teraz wznowiona rzutem sędziowskim. Piłka ledwo się turlała, przejmuje ją bramkarz. Dostałem informację o golu na Selhurst Park.
Mamy pierwszą bramkę.
Teraz stworzył sobie szansę, uwaga! Bramkarz wychodzi, piłka jest jego. Wymanewrował rywala, ależ to było ładne. Nie do wiary, nie mają litości. Powiększają teraz przewagę do 4 goli. W tym momencie trzeba powiedzieć, że widzimy koncert jednego zespołu, przynajmniej w pierwszej połowie. No zresztą wynik mówi sam za siebie. Znakomite wejście, choć rywale mają wrzut z autu. Teraz poszedł, jest za obrońcami. Akcja wciąż trwa. I co, mili państwo? To znowu jest bramka. Można stracić rachubę. Rozbijają rywala w pył. Rzadko się zdarza aż taka dominacja.
Spójrzmy jeszcze raz na tę akcję bramkową. No właśnie, ta dwójka znalazła się na zupełnie czystej pozycji. No niebywałe. Gołym okiem widać, że niewiele można było zrobić przy takiej przewadze, może poza dopytaniem się, co w tym czasie robiła obrona.
Twarde wejście, ale bez faulu. Tymczasem na Molineux Stadium padła bramka.
Tak jest, mamy pierwszą bramkę.
Czy trafi do siatki? Tu musi być gol! I gol! O rany boskie, co tu się dzieje? Kibice sprawdzają wytrzymałość naszych bębenków. Opłacało się spróbować tej akcji. Zasłużone gratulacje. A więc pogrom 6-0. Mija obronę tym podaniem. I bramkarz! Było groźnie!
Strzał był z tak bliska, że tutaj zdecydował czysty refleks. Doskonała reakcja.
Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko. Broni teraz strzał, ale tutaj ciągle będzie groźnie. Uspokaja teraz sytuację, mocno ściska piłkę w rękawicach. Przy pierwszym strzale było znacznie trudniej.
Rzeczywiście była to interwencja wysokiej klasy po bardzo niebezpiecznym strzale. Teraz może wreszcie chwilę odetchnąć.
Jest potwierdzenie, tylko 2 minuty doliczone do regulaminowego czasu gry. Jest tam trochę miejsca w szesnastce, dogrywa na wolną pozycję. Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry. I znów gramy. Mecz był jak na razie... Oj, nieprzepisowe zagranie. Sędzia przerywa grę. Jeśli wyciągnie kartkę, będzie to druga dla tego piłkarza. Teraz jest dobra sytuacja do wyprowadzenia kontrataku. Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem. Jest! Znowu gol! Bramka za bramką. Drużyna przeciwna na deskach. A im się nie nudzi. Strzelają, strzelają kolejne gole.
Teraz na ekranach powtórka tej bramki. Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasięgów obronnych. Znakomita okazja do strzelenia gola z takiej odległości. Trudno się pomylić.
To podanie teraz było naprawdę niedobre. Wyszedł sam na sam, uwaga! Piłka dalej w grze. Otóż to! Gol! Widać, jaką ma teraz satysfakcję, że już drugi raz trafia do bramki. Utrzymali się przy piłce, więc sędzia stosuje korzyść. Świetnie zagrał, będzie groźnie. Wow, to drugie jego trafienie dziś. Wyjątkowo dobrze układa mu się ten mecz. Brawo!
Kapitalne to rozegranie i dogranie. Ładnie sobie tam poklepali. Jeśli ktoś choć raz w życiu stał na bramce, to wie, że w takiej sytuacji jest się bez szans. Powiedzmy sobie to jasno, bo co można tu zrobić, kiedy się staje w obliczu dwukrotnej przewagi liczebnej?
I tak, sędzia teraz sięga po żółtą kartkę, a to oznacza czerwień.
Cóż, Tomku, sędzia podejmuje słuszną decyzję. To kwalifikowało się na kartkę. Szkoda tylko drużyny, bo teraz będzie musiała radzić sobie w osłabieniu.
Dostałem sygnał o zmianie wyniku na Molineux Stadium.
Mamy pierwszą bramkę dla Aston Villi. Mamy w ten sposób wyrównanie na 1-1. Za nami 56 minut meczu.
Dziękujemy za tę informację. Uwaga, wychodzi sam na sam. Teraz okazja przed nim. Mamy bramkę! Ale trudno tu mówić o interwencji najwyższych lotów. To już teraz poszedł, jest za obrońcami. Gol! No co ja mam Państwu powiedzieć? Uwielbiam takie bramki. To samo chyba powiedzą kibice, którzy teraz wiwatują na cześć strzelca.
Goal for the Vipers, number 31, Ferland Mendy.
Gramy dalej, choć przy tak jednostronnym wyniku, to szczerze mówiąc, wielkich emocji już nie ma. Arbiter nie wahał się ani chwili, odgwizdał przewinienie. Sędzia chce utemperować grę, więc sięga po żółtą kartkę.
Bezdyskusyjnie ma rację.
Świetnie teraz w obronie, wyczekali rywala, znów są przy piłce. Dobrze zagrane, będzie teraz sytuacja. To jeszcze nie koniec. Jest gol! Proszę Państwa, czekaliśmy na to. Doczekaliśmy się. Piękne trafienie. Kibice naprawdę mają powody do radości.
This is a message for Trailblaze Tyler Berry.
Zastosowana korzyść. Gra idzie dalej.
Can you please make yourself known to the nearest steward?
Znakomicie teraz spisali się w obronie.
Thank you.
Znowu mogą budować akcję.
Przypomnijmy, że w angielskiej Premier League niedługo będziemy mieli kolejną piłkarską ucztę. Watford zmierzy się z Manchesterem United.
Wydaje mi się, że możemy spodziewać się wielkich. Popatrzmy, bo ta akcja nabrała tempa.
Gol! A to oznacza, że jesteśmy świadkami hat-tricka, szanowni państwo.
Kapitalna dyspozycja i skuteczność zawodnika, a przecież mecz jeszcze trwa. Popatrzmy raz jeszcze, ponownie umieszcza piłkę w siatce. Hat-trick na koncie. Muszę przyznać, że po drugiej bramce trochę się tego spodziewałem. Jest dziś w niesamowitej formie. Brawo.
Chyba znamy już zwycięzcę. Spotkanie jest zbyt jednostronne, żeby coś tu się mogło zmienić. Kamara. Caceres. Bardzo ładnie teraz w obronie. Znowu mogą konstruować akcję. Ale może teraz będzie szansa! I gol! O rany boskie, co tu się dzieje? Kibice sprawdzają wytrzymałość naszych bębenków. Opłacało się spróbować tej akcji. Zasłużone gratulacje.
Teraz na ekranach powtórka tej bramki. Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasieków obronnych. Do bramki nie było szczególnie blisko, ale uderzenie okazało się tak silne, że bramkarz nie miał szans.
Bardzo teraz inteligentne zachowanie w obronie i mamy przechwyt piłki. Takie podanie to bramkarski kryminał. Jaka będzie decyzja? Czy sędzia uzna, że stał przed stuprocentową szansą? Niekiedy czerwone kartki budzą kontrowersje, ale tutaj sprawa jest oczywista. Nie można tak grać w obronie. Nieprzepisowe przerwanie akcji.
Otóż to, z tego musiałaby...
No i niestety, ta czerwona kartka oznacza, że zostało ich zbyt mało na boisku, by dokończyć ten mecz.
Można powiedzieć, że nie przetrwali, bo przecież o to chodzi w tej rozgrywce. Na pewno będą teraz wściekli na zawodnika, któremu nie udało się zachować zimnej głowy.
Teraz jest dobra sytuacja.
Lord, I need some commas on my bank account. Dollars, yeah, big amount. All these fast and by going up, they don't even need.